Zanim zaczniemy odcinek, muszę Was ostrzec, że aceton to bardzo łatwopalna ciecz, która w temperaturze pięćdziesięciu sześciu stopni Celsjusza wrze, czyli zmienia swój stan skupienia z ciekły na gazowy, a w połączeniu z powietrzem tworzy wybuchową mieszankę. Także otwarty ogień nie jest wskazany. Tak samo jak wdychanie oparów i kontakt z oczami czy skórą może powodować podrażnienia, a w wyjątkowych przypadkach śmierć. Także z takim miłym wstępem mam nadzieję, że jesteście na tyle odpowiedzialni, że nie zrobicie nic głupiego. Aceton, jak już wiecie, rozpuszcza akrylonitrylostyrenoakrylan, czyli A S A, tak jak i A B S. W druku trzy D stosuje się go głównie jako tak zwany kleik, aby uzyskać lepszą przyczepność do stołu roboczego. Ale ta praktyka już zanika dzięki nowym rozwiązaniom w naszych drukarkach. Stosujemy aceton również jako sposób na łączenie dwóch elementów wydrukowanych z A S A lub A B S, ponieważ po lekkim dotknięciu pędzelkiem namoczonym acetonem rozpuszczamy niewielki obszar druku i po złączeniu elementów w tych miejscach następuje połączenie, które jest silniejsze niż zastosowanie innych klejów. Ale dzisiaj mówimy o wygładzaniu wydruków. Czy warto? Moim zdaniem to zależy. Kiedy mamy mocne przesunięcie warstw, to znaczy obrys nie jest idealnie jeden na drugim, no to nie ma to większego sensu, gdyż materiał musiałby stopić się na tyle mocno, że wszystkie detale zostaną wygładzone. Mamy do wyboru acetonowanie pędzelkiem, poprzez zanurzenie oraz najpopularniejsze wygładzanie oparami. Wszystkie te metody nadają się do innych celów. Zanurzenie jest rzadko stosowane, ponieważ jest za mocne. Usuwa detale, zmiękcza cały wydruk i często element wygląda gorzej niż przed wygładzaniem. Pędzelek nadaje się do miejscowego wygładzania. Również kiedy nakładamy aceton, następuje mechaniczne wygładzanie. Więc możemy mocniej lub dokładniej potraktować element wygładzany lub cały wydruk. Niestety jest najbardziej pracochłonny. Ostatnim sposobem jest wygładzanie oparami. Pokażę Wam moją metodę, która sprawdza się naprawdę dobrze. Wydrukowałem sporo przedmiotów, które przetestujemy. Filamenty, których użyłem, pochodzą od czeskiej firmy Aurapol. Szczerze je polecam, bo w odróżnieniu od innych producentów, na przykład takiej nieszczęsnej Nebuli czy Rosy, która śmierdzi jak A B S, rozwarstwia się i ma problemy z przyczepnością do stołu roboczego, to Aurapol rozwiązał w jakiś sposób wszystkie te problemy. Już kończę o filamentach, ale one naprawdę są prawie bezwonne, idealnie przylegają do stołu roboczego i nie miałem z nimi żadnych problemów. Mój sposób na acetonowanie to: bierzemy metalowy pojemnik, może być też szklany. Generalnie omijamy plastiki i inne materiały, które mogą reagować z acetonem. Akryl i poliwęglan nie lubią acetonu.
Wlewamy odrobinę w zależności od wielkości pojemnika i ilości wydruków. Wkładamy do środka podwyższenie. Ja stosuję prostą aluminiową tackę na grilla. Na to dajemy wydruki. Zamykamy najlepiej szkłem lub metalową pokrywką. Szkło możecie znaleźć w obrazkach w sklepach typu Action. Całość kładziemy na grzejniku lub najlepiej na stole roboczym drukarki i odpalamy na sześćdziesiąt siedemdziesiąt stopni, aby aceton zaczął parować. Opary wnikają w wydruki i powoli topią materiał, wygładzając warstwy. Czasem wystarczy dziesięć minut, czasem dwie godziny. To zależy od grubości wydruku i ilości modeli i temperatury. Pamiętajcie, aby nie przesadzić, bo małe elementy mogą się totalnie zdeformować, a dużych nawet nie ruszy. Tak jak mówiłem na początku, zakaz używania otwartego ognia. Uchylcie okno lub najlepiej róbcie to poza domem, na przykład w warsztacie, garażu albo piwnicy. Dobra, a więc tak. Z szarego A S A wydrukowałem odrzutowiec, kilka testowych kluczy płaskich trzynaście milimetrów, aby sprawdzić, czy będą imitować metal. Oraz rycerza. Odrzutowiec przed acetonowaniem miał widoczne warstwy i matowe wykończenie. Jak widzicie, model był za długo w oparach i jego struktura zaczęła mięknąć i nastąpiła deformacja. Rycerz wypadł naprawdę ładnie. Nie nastąpiła deformacja, jednak warstwy dalej są widoczne. O tym opowiem później. Klucze? No cóż, dalej wyglądają jak plastik. Z czerwonego A S A wydrukowałem stojak na wino, czaszkę z dekoracjami w stylu meksykańskim, żabę Freda Woronoja, malucha i miskę z kryształów. Miska ma sporo widocznych warstw, ale wygładziłem ją pędzelkiem. Jak widać, A S A staje się mocno błyszczące po kontakcie z acetonem. I takie już pozostaje. Pędzel dodatkowo wygładza mocno widoczne warstwy, zachowując przy tym szczegóły. Czerwony stojak na wino nie wygładził się tak mocno, jak się spodziewałem. Widać dalej warstwy. Tylko w niektórych miejscach wygląda to ładnie. Czerwony Fred wygładził się tylko od spodu. Maluch zachował detale. Wygładziły się warstwy, które były bardzo równe pionowo. Jednak kiedy obrysy nie są równo lub za daleko od siebie w przekroju poprzecznym, to niestety takie wygładzanie nie ma za dużego sensu. Najlepiej to widać na masce oraz dachu pojazdu. Meksykańska czaszka została mocno wygładzona w dolnej części. Prawdopodobnie miałem za niską temperaturę stołu, bo ustawiłem ją później na siedemdziesiąt stopni. Ale tutaj widać, co dzieje się z detalami. Zaczynają znikać. Więc jeśli zależy Wam na detalach, to odpuśćcie sobie acetonowanie.
Przejdźmy do zielonego koloru. Tutaj mamy małego Freda, którego wydrukowałem trzy razy. Jeden nie miał kontaktu z acetonem, drugi siedział w oparach, a trzeciego wygładziłem pędzelkiem. Jak widać, ten, który siedział w oparach, wygładził się idealnie. Nawet pozostałe widoczne detale, takie jak nozdrza, oczy czy uśmiech. Nawet górne płaskie warstwy wyglądają niczym odlew. Wygładzanie pędzlem niestety nie było takie efektywne i ładne. Widać dalej warstwy, nie zrobiłem tego równo i wolę wersję bez acetonu lub z oparów. Figura przestrzenna Sierpińskiego. Nawet nie wiem, jak to nazwać. Przed acetonowaniem wyglądała średnio, a po to już inna sprawa. Wszystko zależy od tego, jak pada światło. Nie dajcie się nabrać na zdjęcia lub filmy, gdzie światło pada tylko od boku, bo wtedy nie widać warstw. Kiedy pada od góry lub pod kątem, to wtedy widzimy wszystkie niedoskonałości. Podobnie jak przy sprawdzaniu gładzi na ścianie. Aceton ładnie wyrównał warstwy z każdej strony, nawet w środku. Przy okazji spójrzcie, jaką mieliśmy małą powierzchnię kontaktu ze stołem roboczym, a jednak wydrukowało się bez problemu. Zielona żaba Woronoi niestety również nie wygładziła się tak jak inne przedmioty. Widoczne struktury Woronoi mają to do siebie, że te warstwy są bardziej widoczne. Ok, ostatni żółty kolor. Zobaczcie, jak kozacko wyszedł Pikachu. Większość warstw zniknęła, ale niestety na głowie i ogonie dalej widać mocno przesunięte obrysy. Dalej czaszka z rogami. Model znajdziecie w opisie. I znowu, tam gdzie były warstwy blisko siebie, wygładzenie było maksymalne, a przy dużych odstępach obrysów dalej widać tak jakby schodek warstw. Pamiętajcie, że przedmioty zaraz po acetonowaniu mają delikatną strukturę i każdy odcisk palca zostanie uwieczniony na powłoce zewnętrznej. Po wyciągnięciu powinniśmy dać odparować acetonowi dobrych kilka dni, zanim przekażemy nasz wydruk klientowi czy znajomemu. Felga do mojego modelu niestety uległa zniszczeniu, ponieważ cienkie połączenie rozpuściło się i wnętrze felgi zapadło się do środka. Jednak błyszczące wykończenie bardzo jej pasuje, ale warstwę i tak widać.
Ostatni nasz model to Toyota Supra w wersji Kit Car. Aceton wygładził ją na tyle mocno, że zniknęły szczegóły takie jak lampy czy obrysy drzwi i okien. Tak samo raczej już jej nie poskładamy, ponieważ materiał nasiąknął acetonem i nieco zmienił swój kształt, a tutaj tolerancja wynosiła zero przecinek jeden milimetra. Dlatego, tak jak widzicie, mówiłem na początku filmu, acetonowanie zależy od docelowego efektu końcowego. Niektórych rzeczy po prostu nie ruszamy. Inne wygładzamy pędzlem, inne dłużej w oparach, a inne krócej. Nie ma idealnego rozwiązania. Ja osobiście nie robię tego za często, ponieważ jeśli chcemy uzyskać przedmiot podobny do odlewu, no to powinniśmy szukać drukarki żywicznej, a nie F D M. Jeśli chcecie się podzielić uwagami lub swoimi doświadczeniami, to zapraszam do sekcji komentarzy. Dziękuję za uwagę i do zobaczenia wkrótce.